Kilkudniowym poślizgiem wręczamy jedną z malin gospodarczych 2010 panu Tomaszowi Kalicie, rzecznikowi Sojuszu Lewicy Demokratycznej, który dzisiaj nie jest posłem, ale od października składamy życzenia, że twarz tak reprezentatywna w chwili dla Sojuszu na pewno zasiądzie w tych ławach.
Dziękuję bardzo.
A przeczytam też, za co dostaje opozycja, bo jeśli chodzi o kluby rządzące, to jest jakby oczywiste. Natomiast opozycja według opinii czytelników Pulsu dostaje za uporczywe ignorowanie gospodarki jako obszaru konstruktywnych działań opozycji. Prosimy bardzo.
Dziękuję bardzo. Może uścisk jeszcze.
Tak jest, tak jest. Uścisk oczywiście.
Dziękuję bardzo.
I teraz jakby pan rzecznik, na razie możemy, no dobrze, oczywiście.
Nie, ja mogę z tym, ja mogę z tym.
To prosimy w takim razie do frontu. I teraz prosimy, żeby pan Tomasz Kalita, rzecznik, wybronił się z tego i przekazał, jakie stresy, jaki jest dorobek gospodarczy w tej kadencji SLD, czy zerowy całkiem, czy cokolwiek się udało przepchnąć. Jak w ogóle się czuje opozycja w takiej sytuacji, jaka jest aktualnie w Sejmie?
Ja muszę powiedzieć, że dziękuję serdecznie Pulsowi Biznesu, wszystkim organizacjom, które zdecydowały się przekazać taką malinę w tymi opozycji, ale będę zmuszony przekazać ją dalej Platformie Obywatelskiej, w szczególności Polskiemu Stronnictwu Ludowemu, bo to ich rządy podwyższyły podatek VAT, to ich rządy nie spełniły wiele oczekiwań środowiska gospodarczego. Jak pamiętacie Państwo, rządy Sojuszu Lewicy Demokratycznej, w szczególności przedsiębiorcy mogą je dobrze wspominać, to myśmy obniżyli podatek CIT, wprowadziliśmy de facto liniowy CIT i za naszych czasów gospodarka rzeczywiście została rozruszana. Natomiast jako opozycja mamy ponad 100 projektów ustaw. No niestety rządzący są głusi na te projekty ustaw. Mamy spory dorobek gospodarczy nie tylko z poprzedniej kadencji, a ja zachęcam Państwa do rzucenia okiem na polemikę pana przewodniczącego Napieralskiego z premierem Tuskiem w dzisiejszym wydaniu w Rzeczpospolitej. A tam Państwo będziecie mogli zwrócić uwagę na nasz dorobek. A niemniej jednak jest taka wielka niemoc tutaj w Sejmie, takie poczucie tego, że nie można nawet do dobrych projektów przekonać rządzących, dlatego że rządzący zredukowali parlament do roli notariusza, maszynki do głosowania i no niestety wiele dobrych projektów, które opozycja składa od tych począwszy od Rady Fiskalnej czy Narodowego Planu Budowy Przedszkoli, tego co może ułatwić choćby wejście kobiet na rynek pracy, to wszystko jest, na to wszystko większość rządząca jest głucha.
To wszystko się zgadza zgodnie z teorią pana premiera Leszka Millera, który twierdzi, że nie ma nic bardziej stresującego niż być takim właśnie posłem opozycji, który nic nie może zrobić. Premiera, który był współodpowiedzialny, że tak powiem, za to wszystko dobre, o którym przed chwilą pan rzecznik mówił i niedawno żeśmy honorowali. Dostał statuetkę BCC, no i na naszych łamach był też wywiad bardzo fajny, wspominający tamte czasy.
BCC, tak.
Więc chciałem teraz zapytać w perspektywie tych wyborów, jak państwo postrzegają, czy po tym 23, czy po grudniu, no bo w grudniu się ukonstytuuje parlament, czy czekają was następne 4 lata takiej samej sytuacji, czy macie jednak nadzieję na odgrywanie większej roli w parlamencie?
No my tego nie ukrywamy, to jest naturalne. Naszą ambicją jest mieć wpływ na władzę w Polsce, na zarządzanie państwem, dlatego że wtedy mamy możliwość realizacji swojego programu. Ja przypuszczam, że przyszły skład koalicji, jaki on by nie był, bez Sojuszu Lewicy Demokratycznej on będzie pusty. A dlatego, że tylko SLD ze swoim doświadczeniem, ze swoimi kadrami, ale ze swoimi pomysłami, jako partia lewicowa sprzyjająca również środowiskom gospodarczym, jest w stanie rozruszać rząd w Polsce i jest w stanie pchnąć go na bardziej tory modernizacyjne. I myśmy to udowodnili dwa razy współrządząc w Polsce i dwa razy odnosząc sukcesy gospodarcze.
Odpadł wątek praktycznie na najbliższe jeszcze 4 lata potrzeby głosów SLD do przełamywania weta prezydenta. I to jest dość istotna rzecz. Dlatego życząc powodzenia w wyborach, życzę też, żeby rzeczywiście wasze głosy bardziej merytorycznie często były potrzebne i przydawały się. Kto by nie rządził, kto by tutaj nie został zaprzysiężony i nie tylko do ewentualnego przełamywania weta, bo do tego akurat przez 4 lata, jeżeli ten rząd się utrzyma, potrzebni jesteście. Także życzę, żebyście byli potrzebni do wątków, o których tutaj wypisano w tym dyplomie malinowym.
Ja dziękuję serdecznie. Przede wszystkim dziękuję Państwu, redakcji, ale i czytelnikom Pulsu Biznesu, wszystkim środowiskom, które z Państwem współpracują przy okazji choćby tej nagrody w cudzysłowiu. Naprawdę jest to dobra inicjatywa, bo myślę, że motywuje, zwraca uwagę. Ja się mogę zobowiązać do tego, że z pewnością przekażę to na którejś z konferencji prasowych posłom Platformy Obywatelskiej.
Czy oni mają swój egzemplarz też, także?
Oni mają swój, ale myślę, że im się przyda.
Tak jest. A więcej.
Tak, tak. Myślę, że za te 4 lata takiego słodkiego lenistwa, nieróbstwa powinni dostać no, porządną cenzurkę, więc myślę, że to...
Ten sam pomysł z podaniem dalej miał PiS.
A, no rozumiem, dokładnie. Znaczy ja myślę, że też PiS-owi trzeba by podać, bo tak naprawdę
Aha, no ciekawa koncepcja właśnie.
to zarządów PiSu Rozpoczęło się takie niewykorzystanie tej szansy europejskiej. Najwięcej środków unijnych płynęło, gospodarka była rozruszana, największy eksport był, a tutaj za rządów PiSu tej szansy nie wykorzystano. Ale jak wiemy, PiS się specjalizuje w sprawach przeszłości, Smoleńska i różnych innych demonów, więc myślę, że gospodarka nie jest domeną PiSu.
Dobrze. Jeszcze raz powtarzam życzenia większego wkładu w to, co produkowane jest w tej fabryce prawa od grudnia.
Dziękuję bardzo. Dobrze pan określił, to jest też firma.
Tak jest, tak jest. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.